O Boże Stworzycielu i Łaskawco Wieczny, dziś przed snem z serca dziękuję Ci za dzień miniony, za promienie słońca, które ocieplały me oblicze, za cienie nocy, które ukoiły zmęczone zmysły. Dziękuję Ci, Panie, za dar życia i zdrowia, za chwilę odpoczynku i spokoju wieczornego, za miłość bliskich, która otacza mnie jak ciepły koc, i za łaskę, którą codziennie ofiarowujesz mi swobodnie. Proszę Cię, Boże, o przebaczenie za moje grzechy, za nieczyste myśli, nieprzemijające zło i za każdy moment, w którym mogłem zawieść. Błagam Cię, Panie, o Twoją opiekę w nocy. Niech aniołowie otaczają me sny. Chroń mnie przed złem i spraw, bym do rana wzbudził się i był pełen wdzięczności i wiary. Dziękuję Ci, Boże, za łaski i dobrodziejstwa, za każdy uśmiech, za na- każdą naukę z dnia dzisiejszego. Niech Twoja miłość będzie ze mną w nocy, a ja oddaję się w Twoje bezpieczne ręce. Amen.